Cześć, witajcie! Wielokrotnie właściciele domków jednorodzinnych, ale nie tylko, zastanawiają się, w jaki sposób mieć dostęp do podglądu przestrzeni wokół własnego budynku. W jaki sposób otrzymać powiadomienie, że ktoś przyszedł nas odwiedzić, kiedy nas nie ma. Ten produkt to potrafi. L sześćset dwadzieścia CAM. Oprawa STEINEL. Pozwala połączyć się bezprzewodowo i zobaczyć, kto czeka przed drzwiami. My decydujemy, czy chcemy, żeby ta osoba nas usłyszała. My ją widzimy i słyszymy. Za chwileczkę pokażę Wam, w jaki sposób sparametryzować ten produkt. Sami zobaczycie, że jest to banalnie proste. Jesteśmy w showroomie, gdzie zainstalowaliśmy kamerę L sześćset dwadzieścia STEINEL Cam. Po podaniu napięcia musimy poczekać kilkanaście sekund, kiedy się uzbroi i będzie gotowa do programowania. Usłyszymy sygnał dźwiękowy, który po kilkunastu sekundach zacznie się wydobywać z niej. Wtedy bierzemy komórkę i dokonamy następnych czynności. Kamera już jest gotowa do programowania. Słyszymy dźwięk, który oznacza, że możemy rozpocząć programowanie. Wchodzimy do sklepu Play, jeżeli mamy Androida. Wyszukujemy aplikację STEINEL Cam, ściągamy ją. Ja mam już ją zainstalowaną, więc tutaj przejdę od razu do niej. Zgłosi się aplikacja, gdzie dodajemy kamerę. Informacja, czy na pewno czerwona dioda pod kamerą się świeci, czy mruga. Dalej, czy nasz router jest ustawiony na dwa gigaherce. Czy są wyłączone firewalle na czas instalacji. Jeżeli wszystko się zgadza, nasz system odczytał, w jakiej sieci Wi-Fi jesteśmy teraz połączeni i co ważne, musimy być podłączeni do sieci Wi-Fi tej samej, do której będzie podłączona kamera. Wpisujemy hasło i czekamy do dziewięćdziesięciu sekund, jak nastąpi sparowanie kamery do systemu Wi-Fi oraz naszej aplikacji. W trakcie już finalizacji parowania sygnał dźwiękowy będzie coraz szybszy.
Sparowaliśmy się nad szybciej niż dziewięćdziesiąt sekund. Możemy mieć podgląd teraz na kamerę. Za chwileczkę zobaczycie nas Państwo w kamerze. Teraz system jeszcze prosi, żebyśmy nadali hasło. Jesteśmy połączeni z kamerą. Tu jest obraz z kamery, więc możemy sobie pomachać. Jest dzisiejsza data, godzina. Jeżeli byśmy chcieli, my jako operatorzy yy, aplikacji, coś powiedzieć, wystarczy, że wciśniemy ten przycisk i będziemy go trzymać. Za chwileczkę to nagram z pozycji już poza tym pomieszczeniem, tak żeby można było zobaczyć, co jest słyszalne.
Raz, dwa, trzy. W ten sposób wasz gość będzie słyszał was, jak będziecie do niego mówić.
W aplikacji mamy możliwość ustawienia sposobu przesyłania alertów, informacji o tym, że kamera i czujka w niej zamontowana wykryła ruch i zgłasza nam gotowość do połączenia. Wyłączenie, wiadomość tekstowa, wiadomość tekstowa oraz dźwiękowa. Światło ma się palić non-stop, tylko w przypadku wykrycia ruchu lub jeżeli dokonujemy czynności jakiejś. Możemy zrobić zrzut ekranu, możemy nagrywać, może ustawienia dźwięku. Możemy te wszystkie dane przesłać do osób zainteresowanych, komu chcemy użyczyć możliwości dostępu do tej kamery. My jesteśmy administratorem. Parametry obrazu i parametry wszystkich danych wysłanych z tej kamery. Tak jak sami zobaczyliście, sposób programowania jest banalnie prosty, wręcz automatyczny. Informacja w postaci tekstowej wiadomości lub sygnału dźwiękowego przyjdzie nam zawsze, gdziekolwiek jesteśmy, oczywiście będąc w zasięgu, o tym, że ktoś czeka pod naszymi drzwiami. Jeśli interesują Cię filmy o takiej tematyce, zapraszam do śledzenia naszych social mediów. W przypadku pytań zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia!